I jedziemy! <grystek w szkole> Jedzie pociąg z daleka. Chcesz to na ciebie, on zaczeka. Konduktorze łaskawy, nie psuj nam tej zabawy. Od kultury do kultury. Przekracza granice, przebija mury. Noc, południe, wschód, zachód Pędzi pociąg pełen przygód Kolejny dzień taki sam Nic się nie zmienia Twoja pamięć ram już do wyrzucenia Świat jak śniudny wydaje się tu Twardy dysk pusty, miejsca full Chciałbyś go zapełnić, ale nie masz czym i Cały czas mnie masz, że coś cię omija Masz już dość, swoje żony kupiszefa szefa Teren zamknięta strefa Wiesz jak się miewa, prawa i ewa Żyć tak się nie da, obraz się zlewa psz, psz. mówi ziemia do nieba Chciałabym się poczuć jak niegdyś Ewa Urwa ciapko z drzewa A, ale urwa Nic się nie stało i co teraz kurwa Chcę z czysta woda, bo tu pływam w syfie. Boli już mnie głowa jak rozpolewa polewa Ty się ze strało z moim życiem, pytę mówiąc po żołniersku Daje bało prądu w kitę Może jakiś lud mnie uratuje, z dołu dziękuję, masz opcję chętnie się nią poczęstuje Jedzie pociąg z daleka Chcesz to na ciebie, on zaczeka Konduktorze łaskawy, nie psuj nam tej zabawy Od kultury do kultury przekracza granice, przebija mury Północ, południe, wschód, zachód Będzie pociąg pełen przy. Rzuciłeś wszystko, zostawiłeś tyle, inny świat blisko będzie za... Pociąg pełen przygód, a ty w nim świat już nie dziwny A bardziej prawdziwy co przedział To inni ludzie, innych kraj, inny obyczaj Zwiedzaj ciekawych rzeczy, się dowiedz, obyczaj To czym najbardziej interesuje i pytaj Bo kto pyta nie błądzi zazwyczaj Rób co ci serce i dusza podpowiada gdzie nikt do niczego nie zmusza, taka lada, to będzie pałał nienawiścią, głupoty gadał I stawał się rasistą, ten od razu stąd wypada Oj gada jak przy wypadzie wpadnie na złup Jak to się stało? On jechał, o jechał i i Jedzie pociąg z daleka, chcesz to na ciebie on zaczeka Konduktorze łaskawy, nie psuj nam tej Biamury, północ, południe, wschód, zachód Pędzi pociąg pełen przygód Długi tak, że nie widać końca nigdzie Nie starczy cieszyć, aby przedziały zwiedzić wszystkie Na nowych stacjach doczepiają nowe wagony, taka procedura A w nich nowi ludzie, obyczaje, kultura Jakbyś akurat się zdecydował Że nie będziesz dalej tym pociągiem podróżował o, Chcesz się ustarkować, rodzinę założyć Zapracować, dla dzieci odłożyć nowe życie. Możesz tak zrobić, ale żebyś pamiętał, że nigdy nie będzie tak jak kiedyś. By znów poszukać, nawet się nie patykuj. Bo już nie odszukać ciągu pełnego przygód. A Tak miało być. Tak być powinno. Cieszę się każdą chwilą. Zlikwiduj bezczynność, opiekuj się rodziną. I przede wszystkim przekażę.